Hej wam, to Owsikuss. Wiecie, czasami są takie dni, że kiedy coś, coś idzie kupowo, nie? Jedyne co chcecie zrobić, to troszkę się wyżyć. Tak więc dziś będziemy się wyżywać. Postaw ten... Mm. Nie mogłem postawić mini działka. E... To jest, to jest moje trzecie czy czwarte nagranie dzisiaj. Ponieważ chciałem nagrać gameplay ze Spy'a. Nie wyszło. Wyszło mi słabo, więc uznałem nie. Chciałem nagrać gameplay z Pyro. Też mi nie wyszło zbytnio, więc, więc zmieniłem. Chciałem nagrać... Ach ty. Chciałem nagrać... A, miałem gameplay z SimCity. Uznałem, że jest słaby i... Jakby to trafiło. Okej. Okej. Dobrze, przejęliśmy punkt. Dlatego... A, nie powiedziałem, co będziemy robić. Będziemy grać wkurzającym inżynierem. To jest najlepszy rodzaj inżyniera, ponieważ można wkurzać ludzi. Bardzo. Ten snajper jest wkurzony. Zapraszam. <laughs> No dawać, dawać. Metal. No. No. Ktoś się tam cwaniaczy. Kto? Gdzie? No. Nie ze mną takie numery, Brunner. Dobrze, bijcie ich.
Okej, okej. Okej, teraz już jesteśmy... Myślisz, że chodzisz tyłem, to co? No nie. No nie. O! Ale dostał. Ale dostał. Jeszcze dwa strzały od wetu. Okej, zaraz ich zaskoczę. O! Moje działko przeżyło. Okej. Au! Zaraz tam podskoczę. Stawimy działeczko. Nie. <laughs> dziewięć jeden. Takie proste, ale takie satysfa- satysfakcjonujące. <laughs> O mój Boże. Ci ludzie przestaną grać zaraz w T F A. Coś jeszcze? Zaraz ich poden... A, a. Cwaniak. O nie, o nie. Zginąłem drugi raz. Ej, nie, no trzeba ich zabić, ludzie. Weźcie tam, wbijcie. Okej, dobrze, dobrze. Jeszcze... Mm. Goń się. Au, au, au. No nie. Wszyscy dokonują odwetów. Ponieważ moja drużyna <clears throat> niezbyt dobra. Jak mogliście to przegrać? Takie sytuacje wam wytworzyłem, a wy... Okej, to ja jestem tym, który się teraz denerwuje. <laughs> Nie, okej. Teraz ich rozjedziemy. Mam nadzieję, że jeszcze ta mapa. Proszę. Koniec mapy. Koniec mapy. Okej. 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 Gramy następną. Nie, nie interesuje mnie to. Muszę coś nagrać dzisiaj, bo, bo tak. Taki jest mój plan. Nie dość, że... O Jezu, o Jezu.
Okej, okej. Nukleus. Nadal trzymamy się planów. Nadal denerwujemy ludzi. A, nikt nie przejmuje punktu. Nie tnij się. Okej, zrobimy tak. Sobie tu kucnę. Tak, tak. Dawać, dawać. Chyba, chyba tamci nie mają woli do walki. Dawaj, dawaj, dawaj. No, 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 no. O, przegrałem. Zostało mu cztery H P. O, o, o. Dobrze ci idzie, działko, dobrze ci idzie. <laughs> Rozglądaj się, rozglądaj. W razie czego mam strzały od wetu. To jest, to jest mój ulubiony wkurzeniowy... Ulubiony wkurzeniowy loadout. A tamten próbuje się rozbudować, myśli, że jest fajny. A nie jest wcale fajny, tylko jest martwy. Zaraz tam. O. No, ty go zabiłeś już. Miałem nadzieję, że... O! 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 Tam na dole coś się dzieje. To nic. Oni chyba się boją. A ktoś chyba dostał.
Ten nie żyje. Ten jeszcze żyje. Ten próbuje żyć. Pff. Bułka z masłem. Nie, serio. Dawaj, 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 dawaj. <laughs> Chodź, chodź. Myślisz, że możesz mnie podjąć? Nie możesz. Nie możesz. Hmm, gdzie on uciekł? Nie wiem, ale mnie to zbytnio nie interesuje. Bo ja i tak wszystkich was dorwę. O, mojej mini-sentry kończy się amunicja. No, skończyła się amunicja. Skończyła się amunicja! Tak długo tam stała? Okej. Czas zebrać te strzały od wetu. A, jeżeli się odrodzę w czas. Och. Nie wyszło. Ale dobrze, wzięli, wzięli grubych, to znaczy, że się denerwują. No, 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 dawaj, dawaj. Ale, ale, atak. Au, au. Um, albo nie. Chyba się nie nauczyłeś, że tu się nie podchodzi. O, o. Ty jesteś martwy. Ty jesteś szpie... A nie. Chyba wygramy. Chyba jestem pierwszy w teamie. Okej, jeszcze jedna runda, bo jest zabawa jak na sto dwa. A masz! Jeszcze raz, jeszcze raz. Muszę to zrobić jeszcze raz. Bo kopanie tyłków jeszcze nie było takie... Nigdy nie było takie trudne. O, o. Idzie gruby z medykiem. Hmm. To jest znak. Au. A nie, to jest... Brawo. Jej. Udało wam się. <laughs> A moje sentry ich bije wszystkich.
O, o. No, miśki. Nie dać im, nie dać im. Stanie na punkcie w tym przypadku jest niebezpieczne. Sentry stoi za daleko. Tak, zajmij się sentry, ale wiesz, jeszcze ja tu jestem. Chyba, chyba poznali mój plan. Tak mi się wydaje. Zaraz troszkę go zmodyfikujemy. A, snajpery. Co by zrobić, żeby ich tutaj zniszczyć? Hmm. Jak można ich zdenerwować? O! Żadnych sticków. O, ty. Okej, zmieniamy taktykę. Hmm. Albo nie. Nie. Ja się nie poddaję. Ja się trzymam do końca mojego planu. Nieważne jaki... Tak? Takie szczwane lisy z was? To ja wam... Ja wam dam. To was zdenerwuje. No co tam? No co tam? No co tam? No co tam? Okej, nie odzyskaliśmy punktu, ale ja odzyskałem zabawę. Tamci długo nie wytrzymają. Będą musieli podejść. Mhm, mhm, mhm. Mhm. Mhm.
Au. Sentry down. Walcz dalej. Hmm, skąd? To ty mi zniszczyłeś? Ty. Okej, idziemy przejąć punkt. Ups, jestem martwy. Jestem martwy. Mój team. Pamiętacie, jak mówiłem, zmiana planu, no to zmiana planu. Będziemy ich denerwować jeszcze bardziej. Kto mnie bije? Przestań. Och. Przejmij ten punkt. I będziemy musieli go utrzymać trzy minuty, okej. To szczegół. Damy radę. trzy, dwa. Okej, okej, jest nasz. Nie trafiłem. No, nie puszczaj, nie puszczaj tego lewego przycisku. Dawaj, dawaj, dawaj. Prawie dobrze ci poszło. Auć. Okej, nic mi się nie stało. Wejdź tylko na ten punkt. Wejdź. Zapraszam. Jak ci się podobał tasak? Jak ci się podobał... Hmm? Oh shit. Brawo. Zdo- odwetowałeś mnie. Ale szybciej. Jezu, pięćdziesiąt tych minut. Szybko, bo przejmują punkt. Puśćcie mnie na... Akurat w tym momencie musiał się odsunąć. Au. Prawie spadłem.
No przerwijcie im, błagam was. Nie. Po co? Po co? Jeszcze jedna runda. Nie, nie ma, nie ma bata. Nie puść mnie tu. Muszę się odstresować. A czym, czym jeszcze mógłbym się odstresować? Eee, co, już koniec mapy? Niemożliwe. Ten serwer jest dziwny, bo często zmienia mapę, ale to nic. To jest mapa dla denerwującego inżyniera. Bardzo dobrze. Troszkę mniej dobrze, że, że framerate jest do dupy. Ale okej. O, bo tutaj mogę sobie wejść. Stawić mini działko. Myślisz, że nie wiem? Och, co do chuja pana. No nie.